Halo, a co pani robi na tej łące?
Co można robić na łące?
No, ja mógłbym wymyślić sto rzeczy, które można tutaj robić. Co można robić na łące? No, na łące można dorobić jak dwa zające. Manuela, weź tego nie zrywaj, mówię ci. To wygląda jak barszcz Sosnowskiego, to jest chwast.
I co, i to jest trujące?
No w tym w P R L-u to świnie karmili. Chociaż to ewentualnie może być ten blekot albo cykuta, wiesz? Cykuta. Ale nie jestem tego do końca pewien. W każdym razie, jak ci się zachciało kwiatów, to ja znam fajne miejsce, gdzie tutaj rosną, wiesz? Na łące jest piękna łąka kwiatowa, więc może tam coś znajdziesz dla siebie. Jak masz takie ciśnienie na wianek.
Byłoby miło. Tak.
Musiałbym chyba zbroję założyć, żeby w to wejść. Masakra, zobacz, to jest normalnie polana pokrzyw. Trzeba będzie to zaznaczyć na mapie jako parzenisko.
Pokrzywa jest bardzo dobra, jak robisz sobie szampon z pokrzywy, jak masz łupież albo takie problemy z skórą głowy.
A jak ja nie mam łupieżu, to po co mi?
Ja też nie mam.
Słyszałem, że tam jest dużo witaminy C w pokrzywie.
Możesz zjeść pokrzywę na chlebie na przykład.
Zjeść? O.
Kanapkę z pokrzywą.
Ja słyszałem, że...
Yummy.
Słyszałem, słuchaj, że ludzie to jedli kiedyś zupę z pokrzywy, ale to było po wojnie, no nie? Jak była totalna bieda. Ja wolę sobie kupić zupkę chińską w Sainsburym.
I
Ja to bym się bał zjeść taką zupę z pokrzywy, bo by mi chyba to dupę sparzyło, co? Srałbym ogniem.
pokrzywa nie, nie parzy już, jak ją, jak ją zetniesz i trochę poleży, to przestaje parzyć, traci te swoje właściwości.
Boję się, żeby mi to podrażniło jelito grube. Mówię ci, zaraz znajdziemy jakieś zajebiste kwiaty.
Byłoby miło, jak na razie to pokazujesz mi same chwasty.
O, zobacz, jakie fajne dziady wypatrzyłem.
Berło? Berło dzierżysz. Oddaj królowej.
Chcesz zobaczyć, jak wyglądają angielskie ogródki działkowe? No to jest po prostu obraz nędzy i rozpaczy. To, to jest, jest po prostu gorzej niż na prowincji w Rumunii. My Polacy takie ogródki działkowe to potrafimy zrobić z nich dzieło sztuki. To już są ogrody działkowe, jak to w ogóle szumnie brzmi.
Słuchaj, bo my, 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 my robimy spa w ogródkach działkowych.
Pa? Ale ile tego narosło wszędzie, to chwast czy nie chwast, mimo wszystko to bardzo ładnie wygląda. Robi wrażenie.
Ja lubię takie słowiańskie klimaty, a niedługo się zbliża noc sobótkowa.
To mówisz, że ze względu na tą noc kupały chcesz się przebrać, tak? Zrobić się na słowiankę i chodzić w jakimś wianku.
Jest taki pomysł. <laughs> A ogólnie kojarzy się to raczej z robieniem wielkiej imprezy. Mocno oblewanej alkoholem i skakaniem po, <laughs> nad ogniskiem.
Nie, słyszę. No jak tam? Znalazłaś coś fajnego tutaj?
Więcej tego?
To jeszcze mało ci tego?
Tak, bo to są ładniejsze. Tutaj są bielsze.
Trudno się kłócić z kobiecą logiką, bo i tak człowiek tego nie zrozumie.
Koniec drogi. Co tam jest?
Tam to ludzie mieszkają, tam się nie chodzi.
W moim magicznym domu. <laughs>
Widzę, że byłaś w B and Q i zainwestowałaś w ogóle w materiały, żeby to jakoś wyglądało, nie?
A, a ile? Siatką zabezpieczona budowla, żeby to się nie porozchodziło. Trzyma się w ryzach, słuchaj, ja myślę, że to sto lat co najmniej wytrzyma.
Mówisz, że lubisz sobie dziabnąć Fostersa. Dobra, koniec tego wałęsania się. Czuję, że w tamtym kierunku znajdziemy coś fajnego, wiesz? Kieruję się instynktem.
Mam. Trzymam.
No zobacz, to jakie fajne. Może to się nada, co?
Koro- koronę cierniową robimy, rozumiem, chyba. Ja się za Jezusa nie będę przebierać.
Wygląda na to, że wróciliśmy do punktu wyjścia.
Jest już strasznie gorąco. Jestem spocona jak świnia.
Mm. No tak, a z tego bukietu taka trochę dupa blada marmolada wyszła, nie?
Chyba twoja dupa blada. Bo ja mam opaloną.
No w lesie nam trochę nie wyszło, to fakt, ale nie ma się co poddawać. No słuchaj, ten wianek czy tam bukiet to już jest teraz punkt honoru. To nie ma bata, nie możemy się poddać tak łatwo. Dlatego jestem pewien, że tutaj coś znajdziemy.
Słuchaj, ten kościół jest zabity dechami.
No ja, no ja widzę, że dom Boży jest zamknięty. On wygląda, jakby splajtował, dziwna sytuacja. Ale słuchaj, może mają coś fajnego tutaj. Coś im rośnie chyba na ogródku. No słuchaj, już lepsze spod kościoła niż na przykład z cmentarza. Przynajmniej nie będą walić trupem, nie? Ale mnie się wydaje, że mimo wszystko Dom Boży wyświadczy nam przysługę. Jestem pewien, że ksiądz nie miałby nic przeciwko temu.
Robisz wianki na e,
No to w sumie pogańskie <laughs> święto, a my, ale my jesteśmy dobrymi parafianami.
pogańskie obyczaje. Ale ja jestem.
Sałatkę będziesz robić z tego?
Ogórki będę kisić. Plotę do, dobierany warkocz z kwiatków. W zasadzie tak wygląda moje plecenie wianka. Plotę wianek i nauczył mnie tego mój brat.
To już nie miał cię kto uczyć, tylko twój brat? Jak pleść wianki?
Nie wiem, skąd on umiał. <laughs> Tak mnie to zastanawia, ale jak byłam mała, to też plótł mi warkoczyki, więc zdolny jest. Jak widać. No, powiem Ci, że już całkiem niezły. Będzie z tego coś, tylko już mi się plączą kwiatki.
To ty jesteś królową letniej nocy, tak? Królowa letniej nocy i jej berło. No czad.